Jest? Nie, to jest ten stary live. No, bo niby już jest ten live, ale nie ma, czysto teoretycznie. Nie, to jest uciekanie z trapów z kolegą na Super MC. O, mam. No jest. No już mamy, no już w sumie nie. Nie. Ale co? No, dobra. TPA Swifty. No nie. Tepasz się do kogoś? Czekaj, bo ja teraz piszę. Z koleżanką. Aaa! Chłopie! Nie mogę gadać. Mam streama. Teraz. Dobra. Tepasz się do kogoś? Mm. No to, no i wy... Nie, dobra, to lepiej nie. No tepam się do ciebie, full! Dobra, S, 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 S. Że co to jest?
Uciekłem. No, tylko mnie laguje przez ten pieprzony. What the hell? Jestem. Bro, ale łatwo. Chłopie, Wardena przywołałem. A nie masz? O chłopie, ale ja z tego uciekłem jak jakiś Sigma. Ty wylejesz tą wodę? Ty wylejesz tą wodę, ja widzę, że jest woda i zacząłem się wskopywać. Ja zacząłem się wkopywać, zobacz sobie powtórkę. No to bardzo dobrze, że ją wyleź, bo chłopie przez to uciekłem. Nie, bo nie, to ja nie lubię się tepać. TPA Swifty. Swifty. No tepam się do ciebie cały czas. Dobra. Nie wiem, chłopie, co to jest za trap? Oni trzech naraz tepli. No ja też nie mam. Jest szalkier pełny pereł za 250, to mnie stać, ja bym sobie wszystko wymienił. Jest full tridentów, full. Co jest? No kurde, będzie. Ja mam za 655, to mi się nie opłaca. Dobra, kupuję łaskawieńca z rynku.
1000. Ja też to kupiłem teraz. Ja mam sakwę jakąś? Ja mam coś w sakwie? Nie. Nie, to sobie daj ach i tam jest kupione przedmioty, taki ender chest i ten co możesz wziąć. Ja. Czekaj. Ej, czekaj, ja sobie wymienię ten. Powymieniam na monety i sobie kupię shulker pełen pereł, dobra? Sklep. Chłopie, Bloody biorę, butterflyem nawalam. 307. 7. Zaraz, chwilka, dosłownie poczekaj. Zaraz, chwilka. Dobra, dawaj, no, możesz. Te patrzcie do siebie. Nie, nie. A możliwe. Napisz, do kogo mogę TPA. Ta, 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 no pisz, pisz, pisz. Ta, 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 ta. Sahur. O Boże. Ło, biję cię, kolegu.
Oni razem się typają TSMA. Bez sensu piszą razem. Dawaj, Zeluk. A nie, dobra, to nie, nie, tak, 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 widzę. Ej, Stream mi się chyba zaciął. Ja pili. Co jest? Blokuj się. No to fajnie. Tepam. Dobra, mamy tylko dźwięk. Przecież i tak nikogo na live nie ma. Idę do niego. To ma być mocny ziomek? Tu masz dwie perły i uciekasz. To jest ten sam trap, co wcześniej! Do cholery. Tak, widzę po otoczeniu. Co? No wiem. Jest tu łaskawieniec, jest tu łaskawieniec, Excalibur.
O! Chłopie, tu może być ten, Elka. Dobra, trafię Elka. Mówię ci. Nie posz. O kurde. Czyścimy spawna. O, chłopie. Tego seta sobie usunąłem. Wszystkie zapasowe. O. Mam już dwa. Widzę, tu już mam prawie całego. No ja ostatnio jak kupiłem, to tylko do połowy był. A mi pokazał, że... Chociaż? Nie pamiętam. Chyba kończę tego streama, bo mi laguje przez to. No, dobra, elo.